Dzień dobry. Czy wiecie o tym, że kiedyś nie było pralek? Wszystkie gospodynie, wszystkie mamusie, babcie, ciocie, sąsiadki, wszystkie panie prały w rękach. To była bardzo ciężka praca. Dawno temu prały w rzekach, a później prały w baliach, w takich wielkich, drewnianych baliach, do których nalewały z wiader wodę, dodawały mydła i wszystko prały, bo bardzo, bardzo chciały, żeby ich rodzina wyglądała porządnie. Dzisiaj opowiem Wam historię właśnie o balii. Zaczerpnęłam ją z książki pani Marii Łastowieckiej Balia. Po prostu Balia. Zatem usiądźcie sobie wygodnie na krzesełku, na kanapie, gdzie lubicie. A ja opowiem Wam historię o balii. Zapraszam Was do naszego domowego, stoliczkowego teatrzyku, w którym opowiem Wam bajkę pod tytułem Balia. A zatem zaczynamy! Pewna gospodyni miała balię, taką drewnianą balię, opasaną dwiema metalowymi obręczami. W środku balia miała otwór do wylewania wody. W otworze tkwił szpunt. Co sobotę gospodyni robiła wielkie pranie. Znajdowała jakieś szmateczki, ręczniczki, chusteczki, spódniczki i wszystko wrzucała do balii, a potem prała. Spodenki, szur, szur, sukienki, szur, szur, koszulki, szur, szur, majteczki, szur, szur, skarpetki, szur, szur. Potem wszystko wygniatała, wymaczała, wykręcała, wykręcała, a na koniec płukała i na podwórku wieszała wszystko na sznurku. Po to, żeby wiaterek wszystko ładnie przewietrzył, a słoneczko pięknie ogrzało, żeby wszystko pięknie wyschło.
Och, to była bardzo ciężka praca. Nieraz gospodyni wycierała czoło dłonią i marzyła o tym. Och, jakbym chciała mieć pralkę elektryczną. Pralka sama by wszystko wyprała, a ja usiadłabym sobie na ganku i opalała nos. Ho, ho. I pewnego dnia gospodyni pojechała do miasta. A kiedy wróciła, przywiozła ze sobą pralkę elektryczną. Postawiła ją zaraz na środku, na podwórku, znalazła coś brudnego, wrzuciła do pralki, nacisnęła przycisk, pstryk, aż pralka zadrżała i rozpoczęło się wielkie pranie. A gospodyni usiadła sobie na ganku i opalała nos. Dobrze, ale to wszystko widziała Balia i wpadła w wielką złość. Widzieliście to! Wobec tego pójdę sobie. Nie potrzebuję takiego gospodarstwa z pralką. I wyturlała się z podwórka prosto do furteczki, a z furteczki na ulicę i wyruszyła w świat. Turla się turla, tur, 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 aż nagle usłyszała, że coś za nią trąbi. Tur, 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 tur. I co tak trąbisz? Powiedziała Balia bardzo niegrzecznie, bo jej jeszcze poranna złość nie przeszła. Trąbię, bo zajęłaś cały środek jezdni. Przepisów nie znasz, czy co? Jedź się prawą stroną. Fuknęło auto, ale Balia nie znała przepisów. Wstydziła się jednak do tego przyznać. Posłusznie więc zjechała na prawą stronę i toczyła się dalej. Tur, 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 aż wtoczyła się na skrzyżowanie. Uj, tutaj dopiero narobiła zamieszania. Samochody, motocykle, rowery, wszystkie musiały gwałtownie zatrzymać się, a ona ze strachu pacnęła dnem do góry tak mocno, że o mało jej szpunt nie wypadł. Co tu się dzieje? Zawołał traktor. Przecież to ja miałem pierwszeństwo. Nie wiedziałaś o tym.
A poza tym, dlaczego tutaj się turlasz? Tak nie można. Czy ty jesteś pojazdem mechanicznym? Zawołało małe auto. Ależ skąd? Zobaczcie, to nie jest pojazd mechaniczny. Ono ma tylko jedno koło. A może to jest pojazd jednośladowy? Powiedział nieśmiało rower. Ja też jestem jednośladowy, bo pozostawiam pojedynczy ślad. Tylko nie próbuj tego bronić. O mało co, abym się przez to wywrócił. Gdyby to umiało jeździć, to byłoby wtedy pojazdem, a nie umie. I byłoby pojazdem, gdyby znało się na znakach drogowych. I miałoby światła z przodu i z tyłu. I klakson by miało. Albo chociaż dzwonek. Oj, awantura była straszna. Ale na szczęście wszystkie samochody uspokoiły się i każdy odjechał we własną stronę. Tylko nasza Balia była tak wystraszona, że podniosła się ostrożnie i powiedziała: o, wszyscy dzisiaj krzyczą na mnie. A to o jakichś przepisach, a to o jakichś znakach. Oj, to ja już wolę swoje podwórko z pralką elektryczną niż tą jezdnię. I potoczyła się znowu do furteczki, tur, tur, a potem na podwórko, tur, tur, i stanęła na podwórku. Wtedy zobaczyła ją gospodyni. Gdzieś ty się podziewała? Szukałam cię od godziny. Oj, pewnie chcesz mnie wyrzucić na śmietnik. Na śmietnik? Taką piękną balię kto by wyrzucał na śmietnik? Właśnie wykluły się małe kaczuszki i nie mają gdzie uczyć się pływać. Stawaj mi tu szybciutko na środku podwórka, napełnię cię wodą. I gospodyni nalała pełno wody do bali, a ona z tej radości aż zakręciła bączka. Nawet szpunt chciał coś powiedzieć, <laughs> ale wyszło z tego tylko ból, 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 bo balia była wypełniona po brzegi wodą. I wtedy pojawiły się dwie małe, puchate kaczuszki. O nic nie pytały, tylko wskoczyły do wody i uczyły się pływać. A uczyły się bardzo szybko. Balia, kiedy to poczuła, że jest bardzo szczęśliwa. Ależ to jest wspaniałe! To jest o wiele lepsze niż wielkie pranie.
I znowu poczuła się potrzebna i pożyteczna, bo nasza gospodyni nie wyrzuca potrzebnych rzeczy. Nie szkodzi, że nie są nowoczesne i że trochę zużyte. Nasza gospodyni potrafi zrobić z balii miejsce do tego, żeby małe kaczuszki miały gdzie uczyć się pływać. I oto cała historia. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia!